Test z Excela piąty, podstawy. Czytamy zadania. Rozwiąż poniższe sześć zadań i zapisz plik pod nazwą test imię i nazwisko. Zachowaj w zapisanym arkuszu obliczenia i formuły służące do otrzymania wyniku. Czas rozwiązania trzydzieści minut. Powodzenia. Pierwsze. W arkuszu dane uzupełnić dla każdego kodu produktu pola nazwa produktu, marka i segment na podstawie danych z arkusza lista produktów. Wskazówka: skorzystać z funkcji wyszukaj pionowo. Mamy tutaj dane. Tutaj chcemy te trzy kolumny uzupełnić. Mamy nazwa, marka, segment. Tymi danymi nazwa, marka, segment są w tej samej kolejności. Tu są kody. Więc zgodnie z wskazówką użyjemy funkcji wyszukaj pionowo. Szukamy tego kodu. Szukamy go tutaj, ale ponieważ będziemy chcieli jedną formułą załatwić wszystkie trzy wyszukiwania, od razu zaznaczam wszystkie cztery kolumny. A interesująca nas nazwa jest w drugiej z tych kolumn. Ponieważ jedną formułą chcemy wszystkie te trzy kolumny wypełnić, kopiuję ją tutaj, a także tutaj. Nie musiałem używać adresowania absolutnego, ponieważ skopiowałem ją jako tekst, a nie jako komórkę. Tutaj z dwójki robię trójkę, a w kolejnej komórce czwórkę. Podwójny klik i pierwsze zadanie możemy uznać za zakończone. Wszystkie produkty zostały znalezione. Zakładam, że zrobiliśmy zadanie poprawnie. Zadanie drugie. Uzupełnić w arkuszu dane dla każdego produktu cenę w euro oraz wielkość sprzedaży produktów w euro. Kurs euro jest podany w komórce L jeden. Czyli tutaj jest cena. Cena w walucie lokalnej jest tutaj. Kurs euro w tym miejscu. Adresowanie absolutne. A sprzedaż to będzie cena w euro razy ilość, czyli sprzedaż w sztukach. Podwójny klik, możemy przejść na koniec, sprawdzić, czy wszystko zostało skopiowane, wszystko wygląda dobrze. Zadanie trzecie. Obliczyć sprzedaż w sztukach oraz sprzedaż w euro dla każdego segmentu. Wpisać wynik w odpowiednie pole w tabeli pierwszej, czyli tutaj sprzedaż w sztukach, sprzedaż w euro, formatując dane do liczb całkowitych. Chodzi tylko o formatowanie, a nie zmianę wyników.
Możemy skorzystać z tabel przestawnych, ale ponieważ jest to test sprawdzający podstawy znajomości, skorzystamy z prostszej funkcji, a mianowicie sumy jeżeli. Wyszukamy taką funkcję, suma jeżeli, zakres, czyli gdzie szukamy naszego segmentu. Szukamy go w danych w kolumnie G. Czego szukamy? Tego. I co sumujemy? Sumujemy sprzedaż w sztukach. Sprzedaż w sztukach jest w kolumnie B. OK. Skopiuję to w dół, sprawdzę sumę. Suma tych siedmiu segmentów to sto sześćdziesiąt tysięcy czterysta jedenaście. Zakładam, że to będzie całkowita suma. Mogę więc sprawdzić sprzedaż w sztukach tutaj. Ctrl Shift strzałka w dół. sto sześćdziesiąt tysięcy czterysta jedenaście, co potwierdza, że to zadanie wykonaliśmy właściwie. Sprzedaż w euro obliczymy dokładnie tak samo. Suma jeżeli, OK. Szukamy segmentu z kolumny G. Wzór jest tutaj i sumujemy sprzedaż w euro z kolumny I. Zróbmy podobne porównanie. Milion sto czterdzieści osiem zero dziewięćdziesiąt sześć. Milion sto czterdzieści osiem zero dziewięćdziesiąt sześć to jest zaokrąglone. Akurat formatowanie, o które nas proszono, jest już wykonane właściwie, więc tutaj nie będziemy już nic zmieniać. To było zadanie trzecie. Zadanie czwarte. Przedstawić na dwóch wykresach kołowych udziały procentowe poszczególnych segmentów, czyli z tej tabeli w sprzedaży w sztukach oraz sprzedaży w euro wykresy umieścić w arkuszu zadania, czyli w tym samym arkuszu. Wstawimy sobie wykres kołowy. Postarajmy się go może tutaj dodać. Kasuję legendę, dodam pogrubienie, następnie dodam etykiety danych, które będą na końcu zewnętrznym i przejdę do więcej opcji, ponieważ proszono nas nie o wartość, ale o wartość procentową. Dodajmy jeszcze nazwy kategorii, ponieważ skasowaliśmy legendę. To już się nie przyda. Mogę usunąć kontur.
Tutaj będzie potrzebne trochę formatowania, aby te opisy nie wchodziły nam na tytuł. Nazwy są dość długie, więc spróbujmy jeszcze może zwiększyć czcionkę. Wciąż to wygląda dobrze. Poza tym, że tutaj nie wyświetla się wartość procentowa i po dość mocnym rozciągnięciu uzyskaliśmy wartość procentową. Mamy sprzedaż w sztukach. Drugi wykres, oczywiście nie będziemy go robić od początku. Skopiujemy ten, przeniesiemy na sprzedaż w euro. Wszystko wygląda w miarę dobrze. Możemy go nieco zbliżyć i po usunięciu wypełnienia oba będą koło siebie. Ten jest nieco wyżej. Proponuję go leciutko obniżyć. I według mnie tak to możemy zostawić. Tytuł także się zmienił zgodnie z nagłówkiem kolumny. To było zadanie czwarte. Mamy w arkuszu zadania, wszystko się zgadza. Zadanie piąte. Używając formatowania warunkowego zmienić w kolumnie cena produktu w euro kolor czcionki na zielony, gdy cena w euro jest mniejsza lub równa osiem. Cena produktu w euro. Przechodzę do góry. Formatowanie warunkowe. Nowa reguła. Komórki zawierające mniejsza lub równa osiem. Sprawdźmy, czy to się zgadza. Cena jest mniejsza lub równa osiem na zielony kolor czcionki. OK. Zarządzaj regułami. Dodam kolejną regułę. Formatuj tylko komórki zawierające. Wartość komórki jest teraz większa niż ponownie osiem i tu nas proszono o czerwony kolor czcionki. OK, OK. Jeszcze sprawdźmy, czy tak miało być. Zielony, cena mniejsza lub równa osiem, czerwony przekracza osiem euro. I to się zgadza.
Zadanie szóste. Podać nazwę produktu, markę oraz cenę w euro dla produktów o najwyższej i najniższej cenie z segmentu lipstick. Wynik wpisać w tabeli drugiej, czyli tej. Teraz będą nas interesowały wyłącznie lipsticki. To można zrobić na wiele sposobów. Proponuję tutaj wprowadzić filtr i wybrać wyłącznie lipstick. Bardzo użyteczna jest funkcja pozycja. To zadanie można by tak zrobić na przykład sortując lub też wybierając z filtra. My się posłużymy pozycją. Szukamy pozycji komórki H osiem na liście od H osiem do H sto osiemdziesiąt cztery. Funkcja pozycja działa także dla komórek ukrytych, więc nie znajdziemy na przykład pozycji pierwszej, ale szukamy najniższej liczby i jest to liczba trzy, ponieważ pozycja porównuje także ukryte komórki i domyślam się, że najwyższą cenę ma produkt z innego segmentu. Wracamy tutaj. Nazwa, marka, cena. Nazwa, marka oraz cena. Kopiuję, wklejam tutaj. Nazwa, marka, cena. Jeszcze produkt o najniższej cenie, czyli najwyższa liczba, tu mam sto czterdzieści dwa, sto siedemdziesiąt dwa. Mógłbym jeszcze użyć funkcji na przykład max, ale ponieważ tych produktów jest tak mało, że nie muszę tego robić, mogę po prostu spojrzeć i widzę, że jest to ten produkt, nazwa, marka oraz cena. I tak zadanie szóste możemy uznać za zakończone. Pozostało zapisać plik pod nazwą test, dolny myślnik, imię, dolny myślnik, nazwisko. Zapisz jako test, dolny myślnik. Zapisujemy. W moim katalogu taki plik już istnieje, to akurat jest nieistotne, nadpiszemy go. To wszystko w tym teście.